Spójrz, jak Francuzi świętowali Mistrzostwo Świata w Piłce Nożnej w 1998 roku. Teraz rok 2025, 27 lat później, i Paryż świętuje zdobycie przez PSG Ligi Mistrzów. Co takiego się wydarzyło, że Francja upadła? Paryż, nazywany kiedyś stolicą Europy, dziś nazywany jest stolicą przemocy. Temat oczywiście mocno przemilczany w mainstreamowych mediach, ale nie u nas, nie tutaj. Obserwujemy ten postępowy Zachód jako ta zaściankowa Polska i zastanawiamy się, czy to ma być postęp, czy to ma być rozwój. Gdzie zaprowadzi nas to ślepe kopiowanie Zachodu? Czy za 10-15 lat Polska będzie wyglądała dokładnie tak jak Paryż? Zapraszam na odcinek. przygotowałem specjalnie dla ciebie aż 7 punktów, które wytłumaczą ci co tak naprawdę wydarzyło się w Paryżu, dlaczego i dlaczego jest to tak ważne również dla nas Polaków. W sytuacji kiedy Europa bardzo mocno otwiera się na migrantów, na ludzi z zupełnie innych kultur, no i widzimy jak się to kończy, jak otwartość Europy kończy się między innymi właśnie na paryskich ulicach. No i od razu rozpoczynam pierwszy punkt. To są Statystyki. Dzisiaj takich punktów, takich tematów będzie aż 7. Wyjaśnię Ci to. No i będzie to, myślę, dla Ciebie szokujące. Chciałbym, żeby nie tylko było szokujące, ale żeby też dla Ciebie było edukacyjne, żebyś wiedział, co się dzieje, no i jak to groźne jest dla całej Europy. Co wydarzyło się tak naprawdę w Paryżu, wtedy, kiedy PSG wygrało Ligę Mistrzów. No i tu mamy statystyki, ogromne statystyki, przerażające. Bilans nocy obchodów po zwycięstwie PSR, 559 zatrzymań, w tym prawie 500 w Paryżu, 692 pożary, w tym prawie 265 spalonych samochodów. Uwaga, dwie ofiary śmiertelne, w tym nastolatek, 17-letni chłopak z zabitym nożem oraz młody mężczyzna, 20-letni, potrącony przez samochód podczas jazdy skuterem. Prawie 200 osób rannych, w tym co najmniej 4 w stanie krytycznym. Siedmiu strażaków, strażaków rannych, e, którzy gasili te pożary. Ci ludzie atakowali nawet strażaków, czyli nikt już nie jest bezpieczny, nikt już nie jest, można powiedzieć, e, święty. Często się mówiło, że strażacy są bezpieczni, no bo przecież mają zaufanie społeczne bardzo duże, nie, ale nie, ale nie, nawet strażacy byli atakowani. 22 rannych policjantów, w tym jeden wprowadzony w śpiączkę farmakologiczną. Statystyki takie, że aż trzeba przełknąć silne, bo to nie do wiary, że taka agresja, że to nie jest w zasadzie świętowanie, to jest po prostu e, okazja, żeby wszczynać burdy, żeby atakować ludzi e, często niewinnych, e, żeby zabijać ludzi, bo tu są przecież e, przypadki śmiertelne, żeby podpalać, żeby niszczyć e, mienie, żeby tak naprawdę sprawiać, że, że miasto płonie to jest nieprawdopodobne, co się tak naprawdę tam wydarzyło. Mam tu komentarz polityk pani Marine Le Pen, która między innymi startowała kiedyś na prezydenta w wyborach na prezydenta Francji. Aktywna pani poseł, pani Europoseł, jest tu jej tweet. Po francusku przetłumaczyliśmy to, żebyś wiedział, co ona powiedziała, i pani Marine Le Pen powiedziała tak. Dziś we Francji nie jest już możliwe przeżywanie momentów powszechnego entuzjazmu bez tego, żeby bandyci nie przyszli wszystko niszczyć, wszystko palić i pozbawiać Francuzów spokoju, do jakiego powinni mieć prawo. Nadużycia popełnione wczoraj wieczorem w całej Francji, które nie ograniczają się do stolicy, są wynikiem 40 lat pobłażliwości i rezygnacji. Kiedy dojdziemy do władzy, wdrożymy polityki niezbędne do przywrócenia prawa i porządku na cały Terytorium kraju. No, widać tutaj ogromne oburzenie pani Marine Le Pen. Widać oczywiście mnóstwo komentarzy ludzi, którzy mieszkają we Francji, którzy po prostu się boją, ogromny strach tego, co się dzieje na ulicach. Przerażające obrazki. Ja dzisiaj o nich będę tutaj, myślę, mówił. To dopiero pierwszy element, pierwszy punkt. Zaraz będą kolejne. No i drugi punkt tego tematu. Ja go tutaj przykleję z drugiej strony to nie byli kibice i kibole. Już to wyjaśniam, co tak naprawdę działo się na tych ulicach Francji, to pewnie widzieliście Paryża dokładnie, a w sumie nie tylko Paryża, ale głównie Paryża, ale część ludzi mówiło, no tak, ci ludzie wyszli pijani z meczu, z Ligi Mistrzów, z finału w Paryżu i zaczęli wszczynać burdy, ciesząc się w taki osobliwy sposób. Ale to nieprawda, to nieprawda, bo po pierwsze, po pierwsze ten finał nie odbywał się ani w Paryżu, ani we Francji, uwaga, dla tych, którzy nie wiedzą, bo ci, którzy oglądali, ci, którzy się interesują piłką, wiedzą, że ten finał odbywał się, uwaga, w Monachium w Niemczech, czyli prawie 900 km dalej, więc ci ludzie nie mogli zaraz po meczu wyjść i rozbijać, podpalać i niszczyć Paryża. No, bo ci kibice, którzy byli w liczbie tam 50 czy 60 tysięcy, byli po prostu w Monachium w Niemczech 900 km dalej, więc nie kibice. Nie bole, nie ludzie, którzy oglądali finał w Monachium, gdzie PSG wygrało 5-0. To nie oni, to nie oni zniszczyli miasto. Zniszczyli to bandyci, zniszczyli to ludzie, którzy tak naprawdę szukają powodu, żeby właśnie, żeby plądrować, żeby atakować, żeby kraść, żeby podpalać. Nie wiem, co jeszcze tak naprawdę, ale w statystykach policyjnych pojawia się bardzo dużo różnych no, Nieprzychylnych rzeczy w kierunku, w kierunku tych, tych ludzi, którzy faktycznie napadali na, na, na ludzi. Widziałem bardzo dużo filmów na Twitterze, jest bardzo dużo we mnie złości i niezgody na to, że coś takiego się dzieje. Nie dzieje się to w Polsce, ale dzieje się to bardzo blisko nas w Paryżu, gdzie tak naprawdę często się wini kibiców, wini się kiboli, wini się, wini się fanów piłki nożnej, że to oni zrobili. Ale nie oni to zrobili. Zrobili to ludzie, którzy czekają tylko na moment, że. Jakieś świętowanie. Widzieliście, jak Francuzi kiedyś świętowali zdobycie Mistrzostwa Świata, zupełnie to było coś innego. Była feta, był taniec, był śpiew, było naprawdę prawdziwe świętowanie, często nawet z alkoholem, ale można to było zrobić w kulturalny sposób. Dziś może nawet tego alkoholu nie ma, ale jest ogromna agresja, jest, jest plądrowanie, jest rozbijanie, jest atakowanie policjantów atakowanie ratowników, z karetek czy strażaków, którzy chcą ugasić pożary, które są wzniecane, podpalane samochody, podpalane sklepy. Dzieje się bardzo dużo złego i chciałbym, żebyście wiedzieli, że nie robią to kibice, robią to. Widać to na filmach, zobaczcie sobie na X, zresztą tutaj w naszym materiale mnóstwo, mnóstwo dajemy przykładów, gdzie widać, kto to robi. Większość to są osoby, a może jakaś duża część, to są osoby czarnoskóre I tak naprawdę jest to ciekawe, są tam oczywiście również biali, ale są to ludzie, którzy potrzebują zadymy, potrzebują agresji, wyładowania jest tam ogromna adrenalina i nie ma to moim zdaniem związku z kibicami, którzy byli na tym finale. Tu chciałbym, żeby była jasność, bo jest to często mylone, mylone i wrzuca się wszystkich do jednego worka, a ci kibice, którzy często jadą na drugi koniec Europy, wydają pieniądze, kibicują swojemu klubowi, no są ocierniani, a myślę, że to nie jest sprawiedliwe. Trzeci punkt dzisiejszej mojej analizy, trzeci z siedmiu, więc oglądaj do samego końca, bo jeszcze, jeszcze przed nami pięć. Trzeci to niekontrolowana migracja i pobłażliwość tak naprawdę wynikająca z tego dla tych migrantów, którzy przyjeżdżają. Wczoraj na tych obrazkach mnóstwo oglądałem tych Twitterów, było widać, że po prostu atakowane są kobiety, są atakowani ludzie, którzy są w samochodach. Jest atakowana dziewczyna, która jedzie po prostu na rowerze, chcą ją zrzucić, chcą... Chcą pokazać siłę tego tłumu. Jesteśmy w większej ilości, więc jesteśmy, jesteśmy bezkarni, bo to jesteśmy zamaskowani. Często ci ludzie właśnie są zamaskowani w okularach, w jakichś kominiarkach, w czapkach, że ciężko ich zidentyfikować i oni czują się po prostu bezkarni. No, i niekontrolowana migracja, która rozpoczęła się w Europie już wiele lat temu. W Niemczech pani Angela Merkel zaprosiła tych migrantów do Europy, i widać, że zrobił się niesamowity, lekko mówiąc, bałagan. Nie ma mojej zgody na to, żeby to się działo w Polsce. Nie ma mojej. Um, nie ma mojej akceptacji, żeby tak nasz kraj wyglądał, jak wygląda Europa Zachodnia, ta postępowa, ta zagranica, ten Zachód, który mieliśmy kopiować, ten peleton, który nam uciekał. Absolutnie uważam, że nikt tam nie ucieka, że nikogo nie trzeba kopiować. Widzę z te obrazki z Paryża, myślę, że wielu z Was myśli podobnie. Co w tym temacie chciałem powiedzieć? Myślę, że jedną wypowiedź Francuza która pojawiła się również na, na X. Jest to po francusku, ale znowu przetłumaczyliśmy jeden do jeden, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Ten kraj rozpada się na naszych oczach, a większość Francuzów tchórzliwych lub współwinnych zamyka, uwaga, pyski, podczas gdy morduje się ich historię. Ich bezczynność to zdrada, ich milczenie to splunięcie w twarz tego, czym była Francja, bardzo mocne słowa, ale bardzo prawdziwe, coś co myślę, że powinno być powiedziane, a wielu się boi, chowa głowę w piasek jak strusie. I uważa, że mnie to nie dotyczy, no ale tylko do momentu, kiedy to twój samochód, Francuzie tchórzliwy, nie zostanie spalony, czy twój sklep nie zostanie obrzucony, czy, czy okradziony, czy Twoja restauracja nie zostanie splądrowana, czy Twoja żona albo ty nie trafisz na tych huliganów, na tych po prostu agresorów, którzy tam są, i nie poczujesz tego na własnej skórze. No bo jeśli w statystykach jest kilkaset osób rannych, dwie no to Ciebie tam nie ma, Twój sklep czy samochód nie jest podpalony, to Ciebie to nie interesuje, więc mówię to do Ciebie, Francuzie, tchórzliwy i mówię to do Ciebie, Polaku, tchórzliwy, który dzisiaj również w tematach polskich różnych uciekasz, nie wypowiadasz się, nie, nie zostawiasz komentarza również w tematach, które my poruszamy tu na kanale, bo uważasz, że Ciebie to nie dotyczy. Ja uważam, że dotyczy to każdego z nas, bo jesteśmy w Europie i widzimy, że zbliża się niestety ta niebezpieczna fala do nas i kiedy mówimy o migracji, o pakcie migracyjnym, to warto zastanowić się, że to jest to, jest to, co się dzieje właśnie w Niemczech i we Francji, na ulicach, to to jest efekt tej migracji, która otwarła drzwi wiele lat temu, kilka, kilkanaście lat temu i widzimy, co tam się dzieje. Więc dzisiaj nie bądźcie tchórzliwi, bo Odważni, walczmy o nasz kraj. Tak naprawdę mówmy o tym, że nie chcemy tego, że nie chcemy tego postępowego zachodu. My sobie tutaj sami pościliśmy i mamy piękną, wspaniałą Polskę. Także myślę, że to, ta celna wypowiedź Francuza jest tak mocna, tak odważna. No ale gdzie ci Francuzi? Oni pozwalają, żeby na ulicach działy się takie rzeczy, chociaż ostatnio widzę, że zbierają się niektórzy i próbują bronić. Pytanie, czy nie jest już za późno? Niektórzy twierdzą, że Francja już niestety. No, nie jest krajem europejskim, jest krajem muzułmańskim, jest krajem już zupełnie straconym, sprzedanym. Nie dajmy sobie odebrać kraju przez właśnie takie polityki, które no doprowadzają, widzicie, do ogromnej agresji, do nieporządku bałaganu. I tak naprawdę to, co widzicie na ulicy, to wygląda jak wojna, jakaś koktajle Mołotowa, samochody podpalane śmietniki, samochodem wjeżdża się w ludzi, wiecie, to nie przypomina. W ogóle życia to nie przypomina europejskiego kraju, to nie przypomina Paryża czy Francji z lat, którą kiedyś znaliśmy, z, niestety tylko chyba z filmów. Kolejny punkt, czwarty punkt. Nazywałem go Daj palec, a wzięli całą rękę. I to jest zarzut, oczywiście, w kierunku polityków. Bym powiedział półgłówków, ale może czasami to jest. A jest może komentarz, który nic nie zmieni. Powiem polityków, którzy widzicie, jak rządzą, i nawet pani Angela Merkel i wielu polityków europejskich twierdzą, że, że nic się takiego nie dzieje, że oni chcieli pracowników do Europy, dając socjal tym ludziom, dając darmowe mieszkania. Na pewno można było wtedy ich zachęcić do tego, żeby poszli do pracy. Ja byłem wielokrotnie w Niemczech, we Francji, w Holandii, nie tylko widziałem na ulicach to, co się dzieje, ale widziałem też rozgoryczenie, na przykład mojej koleżanki z Holandii, która, która właśnie pracując w urzędzie holenderskim, nie pamiętam, czy to był urząd miasta, czy jakiś urząd do spraw migracji, ona musiała pokazywać mieszkania tym migrantom, którzy mieli je dostawać za darmo na koszty Holendrów. I ona pokazywała trzy mieszkania i powiedziała, że nawet ona nie płaci kredytu za takie piękne mieszkania, które oni dostawali za darmo i po prostu serce jej się krajał, bo stwierdziła, że musi wysokie koszty płacić miesięcznie za kredyt przez najbliższe kilkanaście lat, żeby, żeby być właścicielką. A oni Dostają i mogą sobie wybierać i wybrzedzali, że nie ma balkonu, czy jest za mała kuchnia. Tak to niestety wyglądało. I to nie jest moja informacja, tylko informacja od Holendrów, tych ludzi, którzy również byli zdenerwowani w kurzenie, że tak to jest. Dlaczego? Wzięli całą rękę, bo mogli, bo daliśmy im za dużo. Europejczycy mówią o, o Holendrach, mówią o Francuzach, mówią o Niemcach e, i mówię to jako Polak, bo nie ma mojej zgody, jest moja ogromna niezgoda na to, żeby ta sytuacja e, szła w naszym kierunku, żebyśmy tutaj to rozwijali. A mówi się o pakcie migracyjnym jako 26 rok, że e, ma się to w Polsce pojawiać. Dlaczego wzięli? Dlaczego wzięli całą rękę? Bo za dużo im Europa dała. Jest specjalnie, mam tutaj kartkę, bez tego tak dużo, że to jest nie do uwierzenia. To jest nie do uwierzenia, że tak dużo m, Francja da dała oferowała no i wzięli uwaga wymieniam mieszkania socjalne i dodatki mieszkaniowe zasiłki rodzinne zasiłki dla bezrobotnych bezpłatną edukację od przedszkola do uniwersytetu bezpłatną opiekę zdrowotną miliony miejsc pracy bezpośrednio lub pośrednio dotowanych infrastrukturę sportową dotowane lub bezpłatne kolonie letnie dotowany dostęp do kultury strefy wolne od podatków i wiele wiele innych elementów. No i pytanie. Ym... No pytanie, jak oni mieli nie wziąć, jak oni mieli z tego nie korzystać, jak Francja tak naprawdę otwarła się na nich tak niesamowicie. Myślę, że żadna populacja imigrancka w historii ludzkości nigdy nie utrzymała tak dużej pomocy od Francji. Jak to się skończyło? No widzimy. Może ktoś powie, że jasne, jakaś część tych ludzi się asymilowała i część z tych ludzi z tego skorzystała i oni dzisiaj nie niszczą Francji. Być może tak jest, no bo tych ludzi przecież przyjezdnych są, myślę, że nie dziesiątki, ale setki, a może i miliony. We Francji może część faktycznie skorzystała z tej szansy i dzisiaj lepiej żyje niż w tych krajach, z których przyjechali. Może tak jest, ale mimo to. Francja wygląda podczas takich nocy, jak ostatnio, jak faktycznie w stanie jakiejś wojny, gdzie wszystko się po prostu pali i strach wyjść na, na ulicę. I oni odwdzięczają się właśnie tym, dostając całą rękę, dostając cały socjal, dostając mnóstwo pieniędzy, za które, na które Francuzi muszą podatkami płacić. I oni odwdzięczają się tym, że wychodzą i po prostu jak dzikusy podpalają całe miasto. Nie szanują niczego, wszystko dla nich jest obojętne, a, no bo na nic nie muszą zapracować. Wszystko dostali za darmo. Sami skomentujcie, sami dajcie z Znać to w komentarzu, jak wy... Widzicie ten temat, czy to, czy zgadzacie się z tym, co mówię, czy nie zgadzacie się na to, aby migracja tak mocno rozpychała się na wschód i dotarła również do nas w tej formie, którą znają Niemcy, którą znają Szwedzi, którą znają tutaj Francuzi czy Holendrzy i nie chcą tego. I widać, że mówią, że trzeba wypychać ten problem dalej na wschód i sam chcą go, chcą go właśnie nam tutaj wypchnąć. Dajcie, wyślijcie ten film też do znajomych, aby inni dowiedzieli się, że ten problem jest naprawdę bardzo szeroki. Nie chodzi o to, o to żeby tutaj hejtować i coś. Wymyślać, tylko faktycznie mówić o, o faktach. Dlatego dzisiaj same fakty, historia, która się wydarzyła, mnóstwo, mnóstwo filmików. Dzisiaj, jakby nie było internetu, nie byłoby nagrywanych tych relacji, to byśmy o tym możliwe, że się nie dowiedzieli. A tak, widzimy, jak jest. Kolejny punkt mojego, mojej wyliczanki dzisiaj, tego trudnego tematu, to pobłażliwość służb i polityków. Bardzo mnie dziwi, że w takim dużym kraju, który Francji, to jest jeden z największych krajów europejskich. We Francji, w Paryżu, w Paryżu, w stolicy nie da się okiełznać takich ludzi. Gdyby mi ktoś powiedział, że jasne, to nie jest możliwe, bo tych ludzi jest 100 tysięcy. Nie jest 100 tysięcy. Można zobaczyć oczywiście ten film, że jest tam ogromna zadyma w tym mieście, w centrum. Jest to ogromna zadyma, jeśli się coś pali, jeśli latają koktajle Mołtowa. Ci ludzie strzelają z fajerwerków w kierunku policjantów. No ale ilu tych policjantów tam jest? Ja widzę, że tych policjantów czasami jest kilkunastu, czasami kilkudziesięciu, czasami może być ich kilkuset. Oni jadą jednym samochodem, i ten jeden malutki samochodzik jest obrzucany jakimiś kamieniami czy koszami. Jak można sobie na to pozwolić? Ja uważam, że właśnie pobłażliwość służb i polityków, czy policji i wojska, to po prostu jest zbyt mała reakcja, jeśli ktoś rozwala miasto, jeśli ktoś atakuje mieszkańców, jeśli ktoś zabija ludzi, bo ktoś jest dźgnięty nożem, czy przejechany samochodem, to absurdalne sytuacje w ogóle, jak w grach, jak w grach komputerowych. Do tego nie można do doprowadzić, a to się dzieje notorycznie. To nie jest jedyna sytuacja, o której ja dzisiaj mówię, jestem tutaj mocno podekscytowany, zdenerwowany tym, tą sytuacją. To jest sytuacja, która niestety pojawia się przy wielu takich sytuacjach, czy właśnie jakichś strajkach i te grupy się podłączają i po prostu mają powód, żeby zrobić rozróbę w mieście, więc pobłażliwość służb i polityków nie tylko u nas, ale właśnie we Francji widzimy tak naprawdę, że zbyt mała, no, małe służby wysłane do tego, może wojsko powinno się pojawić i po prostu no, bardzo szybko rozgonić tych ludzi, bo jest to moim zdaniem bardzo łatwe i bardzo możliwe przy takiej grupie ludzi, a tutaj miasto jest niszczone, podpalane, bankomaty wysadzane, jakieś bomby w ogóle wybuchają, wiecie, sytuacje naprawdę jak z gier, jak z jak, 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 jakichś filmów, a to się wszystko dzieje tam yy, na żywo, więc zastanawiam się i zadaję takie, rzucam w eter takie pytanie, być może, być może to celowo, no bo przecież nie możemy uwierzyć w to, że policja francuska, czy wojsko francuskie nie ma siły, nie ma możliwości, żeby rozgonić taką ekipę, żeby przyjechać kilkoma armatkami, żeby, nie wiem, z helikoptera zadziałać, żeby wpuścić tam 10 tysięcy policjantów czy 10 tysięcy wojska, które w kilka minut moim zdaniem jest w stanie sobie poradzić z ludźmi, którzy nie mają realnie broni, nie wrzucają po prostu tylko kamieniami i podpalają coś i to tyle. Wygląda to oczywiście z boku bardzo, bardzo źle, no ale to nie są setki tysięcy ludzi, które atakują to miasto, więc tu dla mnie jest duży znak zapytania, dlaczego się tak dzieje, dlaczego jest to takie pobożliwe, dlaczego też ci ludzie nie robią, no i oczywiście te filmy wrzucone na X-a czy do, w inne miejsca internetu pokazywane innym ludziom, myślę, że mogą nakręcać. No bo skoro nie ma reakcji, można okraść sklep i można sobie wynieść jakieś bardzo drogie ciuchy czy zegarki i ktoś z tego niestety może skorzystać i sprzedać to na, na lewo i zarobić bezkarnie pieniądze, no to ludzie chcą to powielać, chcą to robić ponownie i myślą nad kolejną taką akcją, żeby to tylko się nasilało. Więc punkt numer 5: pobłażliwość. Ogromna u nas. No jest podobnie. Też widzimy, że czasem jest brak reakcji. E, chciałbym, żeby to się u nas w Polsce nie wydarzyło. Szósty punkt mojego dzisiejszego odcinka, mojego komentarza w tym trudnym temacie to upadek kultury. Upadek kultury można powiedzieć, że e, można to dwojako. Ocenić, bo nie tylko upadek kultury, tej którą znamy, bo przecież Paryż to jest, to jest miasto znane z tego, że, że mamy tam piękne pomniki, piękne zachowane muzea. W ogóle miasto kulturalne, że można było przyjechać, wypić w gronie wspaniałych, mądrych, znanych ludzi, poznać tam gwiazdy teatru, filmu, porozmawiać z ludźmi, którzy, można powiedzieć, tą kulturą żyją. Więc przede wszystkim takie. Takie to miasto było. Ten Paryż znamy właśnie z tego: z romantyzmu, z miłości, z kawy, z malarstwa, z tego wszystkiego, co, co, do czego Paryż nas przyzwyczaił. Dziś Paryż to brud, to smród, to śmieci, to patrzenie na na swoją kieszeń, bo ktoś może nas okraść. To właśnie podpalone miasto, to właśnie agresja, to właśnie imigranci, to właśnie ludzie, którzy są po prostu niebezpieczni i szukają okazji, żeby coś, przepraszam, złego zrobić. Więc generalnie upadek kultury. No i upadek kultury w tym sensie, że zupełnie mamy innych ludzi, którzy nie szanują, którzy podpalają muzea, którzy wchodzą na pomniki, którzy malują te wszystkie mm, no, wszystkie wspaniałe rzeczy, które tam na ulicach Paryża są, dla nich to nie ma znaczenia, dla nich nie ma żadnej świętości. Podpalają, niszczą, burzą wszystko, co się da, żeby tylko zaistnieć, żeby tylko nagrać telefonem jakiś głupi filmik, który gdzieś przesześlam, przez który będzie miał jakąś większą ilość wyświetleń. Jest to nieprawdopodobne, trudno w to uwierzyć. Po raz kolejny powtarzam, że gdybym to zobaczył Mógłbym powiedzieć, że to jest niemożliwe, że to sztuczna inteligencja stworzyła te filmiki, ale niestety mam od Was również informacje, od Polaków, którzy mieszkacie we Francji, że to się niestety tam dzieje. Także upadek kultury, punkt numer 6. I ostatni punkt mojej dzisiejszej podróży, od pierwszego punktu do punktu numer 7. Spisałem to w ten sposób, pytaniem myślę, że retorycznym, kto jest zacofany. Na pewno nie Polska. Często Polska przedstawiana jest na zachodzie, w tych krajach, które brodę mają wyżej, brody mają wyżej, tak to powiem grzecznie. Jesteśmy pokazywani jako, jako ci gorsi, jako ci, którzy pracują na, na te zachodnie kraje jako właśnie zacofany kraj, jako wschodnia Europa jako nierozwinięty kraj jako ludzie, którzy czegoś nie rozumieją jako po prostu ta, ta Polska, ten wschód ta, ta zacofana Polska. Kto jest zacofany? Myślę, że dzisiejszy odcinek pokazał, jak ci rozwinięci, jak ci postępowi, jak ci Europejczycy, jak ci zachodni nasi koledzy i koleżanki z Francji, ale nie tylko, z Niemiec również, do czego oni doprowadzili. I pytanie, kto tu jest rozwinięty, kto tu jest myślący, kto tu jest zdroworozsądkowy, a kto jest zacofany? Na pewno nie Polska jest zacofana, więc apel do Ciebie, do Ciebie, do Ciebie, do Ciebie, do każdego, kto mnie dzisiaj ogląda. Jeśli jeszcze raz będziesz narzekał, że w Polsce dzisiaj żyje źle, że czegoś ci brakuje, że Polska to zły kraj, że i tutaj trzy kropki wiele razy że to zdarzało mi się kiedyś w przyszłości częściej, ale jeśli będziesz narzekał, to obejrzyj mój film, wejdź sobie właśnie na Twittera, na Xa, czy w inne miejsce i zobacz, jak wygląda Francja, zobacz, co się dzieje w Niemczech, zobacz, jak wygląda dzisiaj Szwecja. Nie mówię o kwotach zarabianych w pracy, bo oczywiście można tam wyjechać dzisiaj i zarobić trochę więcej jeszcze niż w Polsce. Ale jaki jest poziom bezpieczeństwa? Jaki jest poziom tego takiego spokoju wewnętrznego, że wiesz, że możesz wyjść sobie wieczorem na spacer, że możesz iść e, zostawić samochód i nie martwić się, że ten samochód jest e, pozostawiony? Jest to dziwne, co się tam dzieje. I jeden komentarz, który pojawia się w ogóle na X i innych Francuzów. Ci Francuzi piszą do tych ludzi, że co ty się zdziwiłeś, że ty samochód zostawiłeś na ulicy? Przecież to jest pewne, że ci go spalą. Czyli ci Francuzi się przyzwyczaili do tego i oni uznają to za normalne. Tak jak Szwedzi albo szwedzcy policjanci, którzy mówią, że boją się wjechać do tej dzielnicy. Co to w ogóle znaczy? Nie pozwólmy na to, żeby w Polsce się tak wydarzyło. Nie bądźmy bierni. Nie bądźmy bierni na to, co się dzieje, to co chcą nam tutaj zaaplikować do naszego kraju. Reagujmy na każdy akt agresji, jakiejś dewastacji, demolki, wszystkiego, co nam się nie podoba. Po to ten nasz kraj jest taki, żebyśmy to utrzymali dla nas i dla naszych dzieci. Nie po to nasi dziadkowie, pradziadkowie, rodzice walczyli o wolność. Walczyli o wolność w komunie, w stanie wojennym, ale też w wojnach. Nie po to oni walczyli, żebyśmy mieli tą wolność, żebyśmy dzisiaj mówili: to mnie nie dotyczy. To mnie nie dotyczy, bo ja mieszkam w Warszawie, Krakowie, czyli na jakiejś wiosce. U mnie się nic nie dzieje. Niech robią, co chcą. Co tam migranci? Albo zamknę okno, kupię rolety. Mnie to nie dotyczy, niech inni się martwią. Nie! Kto jest zacofany? Kto jest zacofany? Na pewno nie Polska, na pewno nie Polacy. Polacy tak naprawdę są bardzo, bardzo e, mądrymi ludźmi, ale chciałbym, żebyśmy nie spali, żebyśmy nie byli bierni, żebyśmy byli aktywni w tej sytuacji dzisiejszej, bo widzimy, że to się nie dzieje za 10 lat, za 15 lat. Żebyśmy za 15, za 10 lat albo za 5 nie obudzili się z ręką w nocniku i wtedy powiedzieli, już jest za późno, bo widzimy, co się dzieje na sąsiedniej ulicy, i muszę na przykład e, zaprowadzać dzieci do żłobka, do przedszkola czy, czy, czy do szkoły, bo po prostu. Same nie mogą mieć, bo jest niebezpieczne. Nie, do, nie doprowadźmy do tej sytuacji. Dziś nagrywam ten film, te siedem punktów na przykładzie Paryża, żebyśmy również wyciągnęli z tego jakąś lekcję, żebyśmy byli aktywni, żebyśmy nie byli pasywni, żebyśmy budowali dream team, żebyśmy znali naszych sąsiadów, żebyśmy reagowali, żebyśmy mieli oczy otwarte, żebyśmy wykorzystywali ludzi, którzy może kiedyś byli przez nas wyśmiewani, bo widząc jakąś. Panią, która siedzi w oknie na emeryturze i mówimy: O, zobaczcie, jaka, jaka nawigacja jaka pani, która całe monitoruje osiedle. No, może monitoruje, a może właśnie warto do niej pójść i po prostu z nią porozmawiać, żeby ona miała do nas telefon. Skoro i tak siedzi w oknie i obserwuje i sprawdza, czy jest bezpiecznie, to niech nas informuje, że coś się dzieje złego, że ktoś się kręci obok naszego auta, że coś się zaczęło dziać na naszej bezpiecznej dzielnicy. Wykorzystajmy wszystko, co mamy, bo mamy bardzo dużo, nie śpimy, bo samo się nie zrobi apel do nas do wszystkich polaków do mnie do ciebie do wszystkich wyślij ten film do ludzi do polaków do wszystkich tych którzy chcą spokoju w Polsce chcą bezpieczeństwa samo się nie zrobi musimy tak naprawdę o to też powalczyć i być aktywni każdego dnia dzięki wielkie działamy bezpiecznej Polski w przyszłości mam nadzieję że na zawsze wszystkiego dobrego do zobaczenia cześć